Emaus, który niesie tu najniższą wagę 47,5 kg, nigdy w życiu jeszcze nie wygrał gonitwy, raz był drugi. A więc ciekawa konfrontacja. Jest już w górze bomba, mamy sygnał świetlny i ruszyły. Troszeczkę się zawahał Artur Dur na Surinamie i ruszył z tyłu, a prowadził Valadon. Valadon, zanim galopuje szybka Taganana. Valadon, Taganana. Do przodu przeszła także Defa. Ona jest dużym kołem na trzeciej pozycji. Z tyłu galopuje Tovjan. Tovjan, nieoczekiwanie Aleksander, nie, Tovjan jest tutaj, Aleksander Ryznikow, to Gasteria z tyłu galopuje na ostatniej pozycji. Ale ciągle pierwszy jest Valadon. Valadon i on będzie uciekał, odjechał od bandy, zanim Taganana, Defa, Emaus i Surinam z tyłu zupełnie. No, Valadon ucieka. Zaraz będzie próbowała zaatakować go Taganana. Czy da radę, bo Valadon ma przewagę. Także Defa tutaj finiszuje polem. I staruszek Surinam rozpoczął finisz szerokim kołem. Ale co tam się dzieje? Valadon utrzymuje prowadzenie, ale już jak gdyby Taganana tutaj się przepchnęła. Tam także wchodzi w konie Emaus, także wchodzi w konie Emaus, także Defa. No, to jest zacięta walka. Taganana, Taganana. A także tam doskonale finiszuje Tovjan. No zobaczymy. Emaus, Emaus i wygrywa jednak Emaus, druga będzie Taganana, więc Magda Szabla wygrała wyścig. To wielki sukces, bo koń Emaus, jak mówiłem wcześniej, nie wygrał jeszcze biegu do tej pory.